Masz wykładkę?
Te ciastka. Nie, nie.
A w domu?
Mam w gaciach.
A ty jesteś Random Bruce.
Tak, jestem Random Bruce'em z Temu, witam. Bruce'a nie puściła Renatka, no to wynajęli mnie, na więcej nie było budżetu.
Ale tak, lepiej, żeby Amelka z koleżanką nie wróciły do domu, bo jak ja wyjdę, tak, powiem, witam. Eee, chcecie coś do picia? Macie ochotę coś napić? Eee, a. I co o tej siatkówce tam? Dobrze. Jak idzie? Jakiś M V P, dobre, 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 no. Dobra, słuchajcie, e, a mi idę do pracy, tak? Trzymajcie się, jak coś piszcie. W super momencie wpadasz zawsze. Co?
Oho.
Zamknij drzwi, jak są koleżanki Omelki. Zamknij. Rzadko co mnie wstydzi, ale to mnie wyjątkowo, powiem tak, wyjątkowo mnie to kurwa wprowadziło w zakłopotanie. Minimalnie, <laughs> delikatnie. No skomentuj. No słucham. Co? Ale co się śmiejesz? No w robocie jestem, no przecież...
Daję radę. Dużo gazu, dużo gazu! Du... O kur...
Co jest? Co jest? O co tu w tym wszystkim chodzi? Co jest? Przecież to jest niemożliwe, żeby rozwalić nożyczki!
Ja też krzyczę do niego. Tak. Ojej. <laughs> Ojej, Julek. Aha, dobra. Dobra, Logan, już widzę, co się dzieje. Ospermiłeś mi cały pokój. O Boże. Fuj! Wyjazd! Mały spermiarz.
Ale nie fart, ale nie fart!
Trzymaj się poręczy w autobusie i musisz ją tak... Autobus!
Nie gołym, kur...
Czekaj. Dobra, trzymaj się.
Ale ja się nie zgodziłam na takie!
No, karma jeszcze nie było tutaj, Paweł.
Karzeł z drinkami, Ameryka! Ej, ale wyobraźcie sobie, ktoś teraz wchodzi do chaosu, tak z boku, patrzy, co tu się dzieje. I karzeł z drinkami i my tutaj przed kompami.
Oj nie, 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 p***ę te M M O tak szczerze. Nie chce mi się chyba grać w M M O. To jest, to nie ma sensu. O, czekaj.
Witam cię papciu jako Geralta z AliExpress.
No nie z AliExpress.
Jesteś zmutowany do walki. Z bugami. Zamiast eliksirów, energetyk, zamiast konia, krzesło gamingowe. Streamuje z K R Morchen Studio. Potwory offline, ale czat to inna bestia. Pozdrawiam.
Dzisiaj twoją starą mamy złapać. Dostałem zlecenia twoją starą i podobno nikt tej kurwa bossa nie zrobił w tej grze. Legendarna napierdolona twoja stara kurwa kapciach zjebana Lidla kurwa w kraciastej koszuli takiej po kolana.
Strzela, strzela. Z góry gdzieś.
Ja, ja taka tańcząca, a wy tacy...
No, my to mamy, wiesz. My to walczymy o ważną rangę teraz.
Ja to mam imprezę, a wy gracie.
No właśnie tak wygląda nasze życie. Freestyle!
Żyjesz, ufoś?
Nie zabilibyśmy. Zamknij to p***e śmieciu.
Czemu tak do mnie powiedziałeś?
Odzywaj się kurwa, bo się odzywaj kurwa.
Mówię, kurwa, ufoś, bo ty jesteś ufoludek, no.
Nie powiedziałeś ufoś, zamknij tą p***e kurwa ty.
Powiedziałem ufoś!
Nawet jesteś, kurwa, Nie, jesteś Niedojeba- Jesteś kurwa chorym człowiekiem, nawet nie wiesz co mówisz na razie.
Jesteś chory? Powiedziałem ufoś! Przecież powiedziałem ufoś! Co jest kurwa? Powiedziałem ufoś! Ciekawe czy przyjdzie i mnie przeprosi. Powie tak, no kurwa frajerze spierdolę czy coś.
Halo?
No halo, co powiedziałem?
No przepraszam, powiedziałeś. Ale chyba ale powiem przepraszam.
<laughs> Dobrze, nie ma problemu, Kamilek.
Wy się znacie?
Szyszka? Tak.
Nie znam się.
Znam, znam.
Z czego? Znane z Szyszka?
Nie wiem. Z nieba znam. No co?
Z I R L chyba, albo Just Chattingów, I R L.
Nie wiem, nie oglądałam. Znam z po prostu wszyscy moi znajomi bardzo ją lubią i słyszałam dużo o niej.
Na przykład?
Nie mogę tego powiedzieć.
Co?
Że zabiła jakiegoś Adama. Co zrobiłam?
Że co zrobiła?
Zabiła Adama.
O nie, to nie ładne.
No takie słyszałam, no nie wiem, czy to jest prawda. Tak.
To niezłych masz znajomych, kawa.
O.
Śniłeś mi się, a właściwie to podczas tego snu wylizywałem ci dupsko zapoconym prosto po sraniu.
Ej, miałem to samo wczoraj, stary!
Usiadłeś mi na twarzy, a ja językiem łaskotałem twój odbyt i jaja, a ręką waliłem ci.
Przyrzekam ci! No i najgorsze jest to, że na przykład moje, te moje transmisje, nie? Oglądają na przykład moja teściowa, przyrzekam wam, moja teściowa, moja mama, czasami moją transmisję ogląda, moja kobieta, Yy, moi kumple, w sensie byli kumple, bo jak oglądają, to to już pewnie nie są moimi kumplami. No i co ja mam potem przy stole im powiedzieć?
Masz mnóstwo skinów, których już nie używasz? Sell Your Skins to najprostszy sposób na sprzedaż twoich skinów. Szybko, bezpiecznie i bez zbędnych formalności. Skorzystaj z mojego kodu MEGA albo z linku w opisie pod filmem. Sell Your Skins ma do zaoferowania wiele metod płatności, takich jak PayPal, przelew bankowy, Revolut i inne. Sprzedawaj skiny i zdobywaj bonusowe poziomy, dzięki którym dostaniesz lepsze ceny na zawsze. Nie zapomnij użyć kodu MEGA, link w opisie.
Przepraszam, a co tu będzie?
Karykatury.
Karykatury? A ma pan pozwolenie?
Tak.
A to proszę pokazać.
Przepraszam, a pan jest kim?
Ja jestem frajerem wysokiej klasy.
Ten dom jest inteligentny, odkąd w nim mieszkasz? No chyba właśnie, chyba stępy, odkąd w nim mieszka.
Bawiłem się z nim dzisiaj i on tak biegał na mnie i się we mnie wpierdolił. I zrobiłem unik. <laughs> Spadł z łóżka normalnie. Spadłeś dzisiaj z łóżka? Ała! Ała, k***a! No ała! Psz, k***a, co ty robisz?
Hmm. Boże, pani majtki zgubiłam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Nie będziemy oglądać tego. Nie będziemy tego oglądać.
Jest zabawa. I, i ty Robert Kubica streamuje. A kurwa, Bagietson się schował.
O kurwa, pizzę wstawiłem. czternaście minut miała leżeć. Ile stream trwa? Jezus, daj mi te szmapy szybko.
To jest ten A I dubbing? Czy jakoś to muszę włączyć? Ścieżka dźwiękowa? Polski.
Się do Pedal of Exile dwa, ponieważ jestem wielkim fanem Pedal of Exile.
O, co to jest?
To jest. O kurwa! Co jest, ty? Kalieżanka! Zostaw mnie! O! O kurwa! Ale mnie przechytrzyła! Wy ty, wy kurwa! Co kurwa?
O kurwa. Pośliznąłem się.
Leżę! Kurwa mać. Drugi przyjechał. O Jezu.
No rozjebiec!
O kurwa. Nie trafiłem typa, to jest jeden typ. Ja pier... Jestem kurwa zjebem, jestem zjebem.
Siema, czy możesz powiedzieć dłuższą, dłuższy tekst?
About what? Just pick a topic and I'll try to give you some text.
Can you speak a little longer?
Sure, what about? I can keep talking about anything.
Ty, ona wyraźnie mówi. Czy mi wgrali seplenienie? Siema, co na obiad? Ja żem pizzę, a ty...
Co tu się dzieje? Pizga.
A nie, jest git, jest git, jest git, jest git, jest git, jesteśmy na górze, ho! A to co dodaje? Ło kurwa!
Kobieta do mnie dzwoni, zapłakana, a ja od razu słońce, co się stało? Wiecie, co ta gówniara powiedziała potem? W zapłakanym głosie? Messi nie żyje, zmarł na liżmę.
Czasem tygrys musi wyjść na puszczynię, żeby znaleźć nową samicę.
Nie ma takiej ceny, która byłaby warta rezygnacji z ideałów.
No już dobrze, królewno.
Nie, no żartowałam.
Przecież dawaliście jakieś
Nie! Żartowałam! Nie chciałam!
Lubię oglądać swoje klipy, też Nasta, usuńcie te klipy już. No dobra, ale mi kur... Bo ta, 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 bo to, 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 to jest...
Ale patrz, na przykład Sroka do ekipy. Czy to już jest spalony temat?
Na co ten?
No, to jest spalony temat po tym, jak Mamon ci ją odbił, czy nie?
Ale do ekipy... Co miała robić w tej ekipie?
Jedzenie.
Kurwo!
You take me round and round. Can set me free now from infinity. Love is a mystery, distance is killing me. Come back, I need you now. You are the love I found. I feel above the ground. You take me round and round. Can set me free now from infinity. Love is a mystery, distance is killing me.